Dobry wieczór. Jest dość mgliście i zimno u mnie w parku. O, leci samolot. No ale brzydka pogoda nie może przecież przeszkadzać w tym, żeby wyjść sobie na spacer. O, mam nadzieję, że dzień udał się wam fajnie. U mnie było w miarę okej. Bez większych fajerwerków. Teraz właśnie korzystam z okazji do spaceru, żeby trochę się tak mentalnie wyciszyć, uspokoić. Wam z kolei polecam filmik, który wczoraj wrzuciłem na kanał, a link do którego będzie gdzieś tutaj na szorcie, dotyczący właśnie medytacji. Puśćcie sobie, wysłuchajcie. Może to akurat